Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Cześć, drogie dzieci. Jestem Sowa, a dzisiaj opowiem Wam o fascynującym świecie informatyki, a konkretnie o języku HTML. HTML to język, który pomaga tworzyć strony internetowe. Wyobraźcie sobie, że każda strona to jak piękny park, a HTML to narzędzie, które pozwala nam go zbudować. Przygotujcie się na przygodę, bo nasze zwierzątka już czekają na nowe wyzwania. Przy dużym drzewie Biedronka i Papużka rozmawiały o tym, jak stworzyć swoją własną stronę internetową. Biedronka mówiła, że HTML to coś, co sprawia, że strona internetowa wygląda ładnie, a Papużka myślała, że HTML to magiczne zaklęcie, które sprawia, że strona tańczy. Wtedy ja, Sowa, wyjaśniłam im, że HTML to nie magia, ale język, który używamy do opisywania, co ma się znaleźć na stronie internetowej. Strona internetowa nie tańczy, ale może być bardzo kolorowa i ciekawa. Na placu zabaw Piesek i Świnka Morska postanowili wykorzystać swoją wiedzę o Hypertext Markup Language. Piesek powiedział, że chce stworzyć stronę internetową o psach, a Świnka Morska dodała, że powinna mieć zdjęcia i opisy. Ja przypomniałam im, że Hypertext Markup Language pozwala na dodawanie różnych elementów, takich jak nagłówki, obrazy i teksty. Piesek z entuzjazmem zaproponował, żeby dodać sekcję z ulubionymi zabawkami dla psów, a Świnka Morska zgodziła się, że to świetny pomysł. Na łące Wróbelek i Żabka dostali ode mnie zadanie, aby stworzyć prostą stronę internetową. Wróbelek powiedział, że chce, aby strona miała tytuł i kilka obrazków, a Żabka dodała, że powinna być kolorowa. Ja, Sowa, zapytałam ich, co powinno być na początku strony. Wróbelek odpowiedział, że tytuł, a Żabka dodała, że potem powinny być obrazki. Obaj byli pewni, że to dobry plan, a ja pochwaliłam ich za świetne pomysły. Na koniec, drogie dzieci, przypomnę Wam, że HTML to język, który pozwala nam tworzyć strony internetowe. Możemy dodawać różne elementy, takie jak nagłówki, teksty i obrazy. Pamiętajcie, że każda strona to jak piękny park, który możemy zbudować dzięki językowi HTML. Dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj, a teraz żegnam się z Wami serdecznie. Do zobaczenia.